Cześć, mam na imię Błażej i w tym filmie zaprezentuję nową funkcję, jaką dodaliśmy w WOODEXPERT dwa tysiące dwadzieścia cztery – etykiety nesting. Na potrzeby tego przykładu stworzyłem nowy projekt z modelem biurka. Utworzyłem programy C N C oraz rysunki części. Dodałem też komentarz do jednego z elementów. Utworzę nesting dla wszystkich elementów. Powiedzmy, że chcę wyprodukować dwa biurka. W zakładce Ustawienia upewniam się, że opcja Generuj etykiety jest włączona. Proszę zwrócić uwagę na opcję Generuj obraz układu, Generuj obraz rysunku i szablon. Wrócimy do nich za chwilę. Klikam Utwórz dane. Uruchamia się kalkulacja ułożenia elementów. Jeżeli jestem zadowolony z jej rezultatów, klikam Zatrzymaj, a następnie Generuj złożenie. Rozpoczyna się proces tworzenia danych nesting. Dodatkowo tworzą się etykiety dla każdej części na arkuszu. Po zakończonym procesie w tle otwiera się folder z rezultatami. Oprócz standardowych danych nesting otrzymujemy plik rysunku SolidWorks i P D F z etykietami. Każda z części wygenerowała etykietę według zadanego szablonu. Każda etykieta zawiera obraz układu, czyli położenie danej części na arkuszu, oraz obraz rysunku, czyli schemat części z zaznaczonymi obróbkami i oklejaniem. Użytkownik ma możliwość zdefiniowania własnego szablonu. Należy pamiętać o wybraniu go w ustawieniach.
W tym filmie to wszystko. Cały czas usprawniamy program i dodajemy nowe funkcje. Zapraszamy do śledzenia naszych mediów społecznościowych. Dziękuję za uwagę.